Znajdujemy się w Wierzchucinie, jest szósty bieg rodzinny. Jest to uświetnienie naszego święta niepodległości 11 listopada. Wspólnie spotykamy się w sportowym duchu, jednoczymy się i spędzamy wspólnie czas. Zadanie jest możliwe do zrealizowania dzięki wsparciu gminy Krokowa.
11 listopada znowu w Wierzchucinie, znowu na Biegu Niepodległości, biegu, marszu, bo i z kijkami są i małe dzieci. To jest charakter symboliczny. Chcemy w ten sposób uczcić 11 listopada to, że znowu jesteśmy w jednej wspólnej Polsce. Jest to bardzo ważne dla mieszkańców gminy Krokowa, dla mieszkańców całej Polski. I takie imprezy jak najbardziej należy wspierać i jak najwięcej ich należy przeprowadzać. Ten rok to przede wszystkim rzeźka, ale mam nadzieję, że wytrzymają. Dzieci mają uśmiechy, pięknie twarze pomalowane, cudowne biało-czerwone barwy. Wszystkich zachęcam do udziału w tego rodzaju imprezach.
Jak co roku mamy bieg na odcinku około 2 km. Dodatkowo przygotowaliśmy mini bieg pieszo-rowerowy dla dzieci, jest to nowość. Oprócz tego wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich w Brzynie przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji gastronomicznych, dodatkowo losowanie nagród i upominków dla dzieci oraz starszych.